Rybki, witam Was serdecznie. Boże, zacinam się, jeszcze nie zaczęłam. Zobaczmy, co dla Was na kolejny tydzień. Ojej, już coś wyszło. Wasza główna energia to siódemka kielichów. Yy, jakieś iluzje, coś nieznanego. No proszę, wyskakują karty. Okej. Waszym wyzwaniem jest król mieczy. Wiecie, to może być, jakby ktoś potrzebował jasności sytuacji. Może komunikacja jest tutaj ważna. Coś trzeba zakomunikować, wyjaśnić sobie. Zobaczmy księżyc, co dla Was ma. <clears throat> Nic nie rób. Uuu, ciekawe. Prawda. Widzicie, to jest ten król mieczy. To jest prawda. Bo jest jak coś nieznanego tutaj. Co jeszcze dla ryb? Intuicja, słodkość. <laughs> Może to być związane z uczuciami, z sercem. Na coś czekacie. Są jakieś opóźnienia. <clears throat> Spójrzcie, jak te karty się dobrze ułożyły nam. Jest jakieś opóźnienie, na coś czekacie, na jakąś zmianę. Coś jakby poszło w innym kierunku niż oczekiwaliście, że pójdzie. Czegoś chcecie. No dobrze, skupmy się na tarocie. Siódemka kielichów jako wyzwanie, jako, przepraszam, jako wasza energia główna. Dlaczego mamy siódemkę kielichów? Paź mieczy i siódemka pentakli. Chcecie się czegoś dowiedzieć. Czegoś nie wiecie. Tak jakbyście, by jesteście w energii tego pazia właśnie, a paź mieczy to jest osóbka, która chce się czegoś dowiedzieć, tak? To jest też edukacja, ale to jest bardziej, ja zawsze go nazywam takim małym detek- detektywem, tak? Bo coś wam intuicja wasza podpowiada, coś czujecie pod skórą, że coś nie gra, że są jakieś iluzje, że czegoś nie widzicie, tak? Że ktoś wam nie mówi całej prawdy. I wy chcecie się dowiedzieć tutaj, o co chodzi. O co chodzi. Siódemka pentakli może wskazywać na to, że to jest coś, co wy już budowaliście od jakiegoś czasu. To jest ten ogródek, tak, który zakładamy, yy, wysiewamy ziarna, sadzimy roślinki nowe i tak dalej, pielęgnujemy go, podlewamy. Więc nad czymś tutaj pracowaliście, zaangażowaliście swój czas, swoje pieniądze być może, uczucia. I, ale no, czegoś tutaj nie widzicie, jakby nie widzicie rezultatów, coś się tutaj pomieszało, coś zeszło na złą drogę, jakby na inną, nie, na, nie tak jak miało iść, niezgodnie z planem, o tak.
Wy jesteście, widzicie się w rycerzu buław. Dlaczego? O, kochankowie i as pentakli. I pamiętajmy, rycerz mieczy jest tutaj tym wyzwaniem. <clears throat> To może być osoba, to może być bliźnięta, waga lub wodnik. To może być osoba, ale to jest też osoba, która... No to jest ta prawda, ta jasność sytuacji. To jest zupełne przeciwieństwo tych iluzji w, siód- w siódemce kielichów. Być może dotyczy to uczucia, związku, ale kochankowie to jest też wybór. Może pojawiła się tutaj jakaś nowa osoba w waszym życiu, ale coś tutaj się nie dopina po prostu. Wy czegoś nie wiecie, próbujecie się dowiedzieć czegoś. Bo wy chcecie stabilizacji, jest as pentakli. Wiecie, to też może dotyczyć yy, finansów, bo as pentakli to zdecydowanie są finanse. Jakiś, jakaś nowa oferta, nowy początek, jakiś nowy pomysł na to, jak zarobić pieniądze. Być może ten rycerz buław tutaj przyszedł do was właśnie z taką ofertą, tak? Ktoś wam coś zaproponował, ktoś podsunął jakiś pomysł, ale to jest, wy się tak widzicie tutaj. Więc to wy jesteście gotowi wyruszyć, wy jesteście gotowi postawić wszystko na jedną kartę, tak? Żeby się dowiedzieć czegoś. No dobrze, kim jest ten nasz rycerz, yy, przepraszam, król mieczy? O, za dużo kart nam wypadło, jeszcze raz. Ósemka kielichów i rydwan. Yy, albo czekacie na wiadomość właśnie od tej osoby, to może tak być, albo od kogoś, no, niekonkretnego, tak? I to może się wiązać z tym, że wy odejdziecie z jakiejś sytuacji. Ja to odczytuję tak, że jest takie ryzyko, albo jest chęć odejścia z jakiejś sytuacji, bo ósemka kielichów, no to jest odejście. Być może ta osoba odeszła od was wcześniej też. I to jest tutaj wyzwaniem. Wy próbujecie się dowiedzieć dlaczego. Albo kiedy dowiecie się tej prawdy o czymś lub o kimś tutaj, to jesteście gotowi na odejście. Zaraz zobaczymy dalej. Skąd to się wzięło? Jest paź buław i szóstka mieczy. No znowu odejście. Aha, dziesiątka, dziesiątka mieczy i królowa mieczy. Pff. Wiecie, może chodzić o związek, bo król mieczy i królowa mieczy to jest para, tak? Ale tutaj był jakiś koniec. Ten paź czegoś się już tutaj dowiedział. Coś tutaj...
To jest bolesny koniec, ta dziesiątka mieczy. Ta osoba mogła was zranić. Ona mogła być właśnie w energii tej królowej mieczy, czyli osoby, zamieńcie sobie płeć, tak? Czyli osoby, która, no, która jasno mówi, komunikuje, co ma powiedzieć, co powie, tak? Ale te słowa mogą ranić, bo ona odstawia emocje na bok. To jest taki księgowy, dla którego, wiecie, winien ma, to się wszystko musi zgadzać. I ona tak bezpośrednio może coś powiedzieć tutaj, może zadziałać właśnie w taki sposób. I być może to był jakiś tutaj koniec czegoś. No bardzo ciekawe. To może być też wasza energia właśnie, że to wy, no bo jesteście w tej siódemce kielichów teraz. To jest ta główna energia tego tygodnia, tak? Dowiedzieć się prawdy. Dlaczego szóstkę mieczy mamy? O, księżyc. Znowu widzicie tajemnicę. I dziewiątka pentakli. Może mieliście do czynienia z osobą, która jest... Wiecie, nie. To mogła być wasza energia. Ta dziewiątka pentakli to możecie być wy, bo jako osoba samodzielna, niesamotna, taki bogaty singiel, ja bym powiedziała, tak? Czyli wy się dobrze, po pierwsze możecie mieć pieniądze, możecie być już jakoś tam ustawieni w życiu. Spotkaliście na swojej drodze kogoś i może chodzi o to, że nie wiecie, czy ta osoba, bo to może być też członek rodziny, tak? Ona może mieć nieczyste intencje wobec was. To może być wasze dorosłe dziecko. Może, i, może myślicie, że może chodzić tej osobie o pieniądze, tak? Nie o was jako osobę, tylko o pieniądze, ale ona nie jest szczera z wami. Ona nie jest z wami szczera. Ona was myli tutaj, wprowadza jakieś, jakby to powiedzieć, przez to, że nie mówi wam, to tak jakby powiedziała, ktoś mówi wam, że was kocha i chce być z wami, ale tak naprawdę nie chodzi mu o to i wy czujecie to, wy swoje, wasza intuicja wam mówi, że coś tutaj jest nie tak, że ta osoba chce czegoś innego, niż wam komunikuje. No, tak tutaj jest. Co do was idzie? Siódemka buław, siła i trójka pentakli. Ktoś tutaj będzie właśnie, przyjmie taką postawę obronną. Będziecie bronić swojego punktu widzenia, swojej sytuacji, bronić siebie być może nawet.
Trójka pentakli, no może dotyczyć jakiejś współpracy, może dotyczyć czegoś. Widzicie, tu mieliśmy siódemkę pentakli, tak? Czyli może to u kogoś rzeczywiście dotyczyć majątku, czegoś, co budowaliście przez lata, może dotyczyć właśnie rodziny. I tak jakby te podstawy, to dotyczy jakichś podstaw współpracy, podstaw życia, podstaw no czego, czegokolwiek, co was łączy z jakimiś osobami. Co przychodzi z zewnątrz? Piątka mieczy to nie jest dobra karta. To jest takie, no ktoś was tutaj może oszukać. Tak podejść. Albo wy się podajecie bez walki. O co tutaj chodzi? As buław jeszcze do was idzie i dziesiątka pentakli. No może chodzić o rodzinę. Dziesiątka pentakli to jest rodzina. Tutaj jest ten as buław. Ja czuję, jakby ktoś wam coś zaoferował, zaproponował, to, że to będzie wspaniałe dla was, tak? Że to jest świetne rozwiązanie. Powiedzmy, ja widzę tutaj taką sytuację, jest starsza osoba i wasze dorosłe dziecko wam proponuje: mamo, tato, może wiesz, ten dom jest dla ciebie za duży. Może my się tutaj wprowadzimy, ja z moją rodziną, żoną, z dziećmi, wiesz, będziemy ci pomagać tutaj, a później ty przepiszesz na nas ten dom. No ale tutaj trzeba uważać. Tutaj w tych kartach jest ostrzeżenie, bo to jest piątka mieczy. To nie są czyste intencje. Może się okazać, że wy się na to zgodzicie, a później ta, ten wasz potomek no, no wyrzuci was z domu, tak? Albo, no wiecie, to jest ekstremum, ale takie sytuacje się zdarzają. To jest taki przykład tylko tej sytuacji, o co tu może chodzić, tak? Bo ja czuję, że tutaj może chodzić o pieniądze i może być rodzina zaangażowana. Dlatego wy się y, zasięgacie informacji na ten temat, co wy możecie zrobić w tej sytuacji. I to jest trudna sytuacja, tak? Jest tutaj właśnie, jeszcze w waszych obawach jest trójka y, kielichów, nadziejach lub obawach. Oj, obróciło mi się. Dlaczego mamy trójkę kielichów? Królowa kielichów i dwójka buław.
Wiecie, no może chodzić o więcej osób tutaj, które są w tej sytuacji, są zaangażowane i to jest bardzo emocjonalna sytuacja, bardzo uczuciowa. Ja myślę, że wy się boicie właśnie, że jak się nie zgodzicie tutaj na coś, to możecie coś stracić. Możecie stracić te osoby, bo jednak one są właśnie z jakimiś więzami z wami powiązane. One są dla was ważne. I dlatego dla was jest tak trudno zaakceptować tę sytuację, że to ta osoba może być tym, tym wężem takim w koszyku. Bo tu jest jakiś wybór. Tu są plany też. Może to są te wasze nadzieje, tak? Czegoś się tutaj próbujecie uchwycić. Jaki jest rezultat? Dziewiątka mieczy. Zmartwienia. Zmartwienia. Czwórka kielichów oraz głupiec. Hmm. Głupiec to jest no, zupełnie nowy początek, tak? Albo też zadziałanie tak, jak do tej pory nie działaliście. Po prostu idziecie na żywioł, bo czujecie, że nie macie nic do stracenia. Więc to może dotyczyć, wiecie, no zdecydujecie się powiedzieć coś, tak? Bo tutaj jest ten król mieczy, który jest tym wyzwaniem. Czyli może zdecydujecie się na rozmowę, cokolwiek ona przyniesie. Jest, no bo jest rozczarowanie. Jest rozczarowanie, są zmartwienia i wy możecie właśnie no, powiedzieć, co wam leży na sercu. I cokolwiek tutaj będzie, nawet jeżeli by się, będzie się to wiązało z odejściem tej osoby z waszego życia, jeżeli już jesteśmy przy tym domu i przy tym dziecku, może powiecie, no nie, ja na to nie idę. Ja w to nie wchodzę, tak? Bo ja czuję, że to nie jest, no to nie jest dla mnie po prostu, tak? Coś takiego. I wtedy zobaczycie, być może niektórzy zobaczą prawdziwą twarz tej osoby. Tak może być. Więc taka sytuacja dla was tutaj, kochane ryby. Zobaczmy jeszcze, jaka jest rada od kart anielskich dla was, od liczb anielskich. Jesteś chroniony. Anielskie towarzystwo, tak można powiedzieć, ale to jest bardziej, że y, twoi aniołowie, twój anioł stróż jest przy tobie. Jest siedem zero jeden, spójrzcie, zero to jest ten głupiec znowu, tak? jeden to jest nowy początek, siódemka szczęście, ale siódemka to jest też rodzina.
Tak, tutaj nawet jest napisane o tym, że twoi aniołowie widzą ten, to jak walczysz ze sobą teraz, tak? Że jest jakiś kłopot, coś, co cię martwi, z czym teraz musisz się zmagać i chcą, żebyś wiedział, że one są przy tobie, one cię wspierają. Być może pa-, y, wypatruj jakichś znaków, tutaj jest też napisane, jakichś wiadomości. <clears throat> Ask them. Poproś je, by pokazały tę miłość do ciebie teraz. Tak jest napisane tutaj. Ale ja czuję, że to jest po prostu znak, że tak, jesteś chroniony, twój anioł stróż jest przy tobie i zaufaj temu. Zaufaj swojej intuicji, tak? Tutaj jest ta karta intuicji. Nie daj się zwieść. Prawda jest najważniejsza. I wiecie, ta słodkość, która nam się tutaj pokazała, pasowałaby do tej historii z dzieckiem, tak? Bo wy właśnie patrzycie tą dystrakcją, tym, tym takim, tym, co próbuje was zwieść z tej ścieżki waszego myślenia, <clears throat> przepraszam, może być właśnie to, że wy widzicie te osoby jako tą malutką, słodką, tę, którą przynieśliście na świat, tak? Ten, której daliście życie. I to jest, to są najtrudniejsze relacje właśnie z dorosłymi dziećmi, bo tak naprawdę dzieci to, to są dorosłe osoby od startu, od początku, które my no, przynosimy na świat, tak, ale my nigdy nie wiemy, co z nich wyrośnie, bo one już mają swoją osobowość, one już są, możemy je jakoś tam ukształtować w tej drodze, ale, ale nie, mo-, nie mamy wpływu na wszystko, więc czasami jest zaskoczenie, zaskakują nas, tak, z tym, jakie, no jacy są wobec nas, jak są już dorośli. Wiecie, to jest takie trudne, to są takie trudne uczucia, bo nigdy naprawdę nie wiemy, choćbyśmy nie wiem ile miłości im dali, to to są, ja nie wiem, te osoby mogą mieć po prostu inne priorytety. I my nie jesteśmy tym numer jeden, tak? Wiecie, no różnie, tak, och, życie jest tak skomplikowane i relacje ludzkie są tak skomplikowane, chyba najbardziej skomplikowana rzecz w życiu, nigdy nie zgadniemy, co jest w czyjejś głowie po prostu. Więc ja Wam życzę, by ten tydzień był dla Was wspaniały, żeby nie było żadnych problemów. Jeżeli się pojawią, żebyście z łatwością je pokonali. Tego Wam życzę z całego serca. Trzymajcie się ciepło i do usłyszenia. Pa, pa.